Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w kolejnym materiale poświęconym autoterapii będziemy mieli ten obszar, czyli praca ze stawem biodrowym. Praca nad poprawą ruchomości w stawie biodrowym. Strasznie dużo osób ma z tym problem. Dużo panów ma ograniczenie ruchomości tam, a później okazuje się, że psują sobie przez to kolana, miednice, kręgosłupy lędźwiowe. Strasznie dużo pań ma z tym problemy. Patrząc na to, ile jest wykonywanych operacji endoprotezoplastyki, jest to niesamowita ilość, dlatego że nie dbamy o swoją ruchomość w stawie biodrowym. Przede wszystkim o ruchy rotacji zewnętrznej i o ruchy rotacji wewnętrznej. I tak naprawdę, co to są w ogóle za ruchy? Patrzcie na mnie, jeżeli ja w tym momencie wykonuję zwykły krok, idę i wykonuję ruch, moja noga idzie do przodu, to w tym momencie moja miednica, moje bioderko wykonuje ruch rotacji zewnętrznej w prawej nodze i ruch rotacji wewnętrznej w lewej nodze. I na zmianę, tak? I sobie idę po prostu. Więc ruchy rotacji są nam niesamowicie potrzebne, choćby w każdym kroku. Oczywiście w zwykłym chodzie tego nie jest potrzebne specjalnie dużo. Myślę, że spokojnie 30%, 30 stopni wystarczy, żeby prawidłowo poruszać się, nie mieć żadnych problemów w chodzie, w biegu. Natomiast jak myślimy o troszeczkę większej aktywności fizycznej, chcemy zrobić dobry przysiad, chcemy tak naprawdę wykonywać wykroki, chcemy przenosić większe obciążenia, chcemy mieć więcej mocy, to oczywiście ten zakres ruchu jest nam potrzebny. Już nie mówię o tym, że ktoś chce zrobić w ogóle na przykład szpagat i tego typu rzeczy, to wtedy tej rotacji potrzebuje dużo. Natomiast jak to sprawdzić i jak prostymi ćwiczeniami, pokażę Wam dwa ćwiczenia, poprawić sobie ten zakres ruchu i to będzie akurat dobre dla mnie, dlatego że ja niespecjalnie jestem osobą mobilną, muszę bardzo mocno o tą mobilność walczyć, pracować nad nią, więc jeśli chodzi o biodra, powinienem robić to często i myślę, że ten film będzie taką motywacją dla mnie, żebym rzeczywiście popracował sobie nad mobilnością bioderek, więc będziecie mogli sprawdzić u mnie za jakiś czas, czy te bioderka się poprawiły, czy nie. Postaram się, żeby się poprawiło, więc pokażę Wam, jak to sprawdzić. Idźmy do ćwiczeń, dobra? Na początku pokażę Wam, jak możecie sobie sami sprawdzić zakres ruchu rotacji wewnętrznej i zewnętrznej. Natomiast taka ciekawostka jedna. Dużo osób, jak leży w pozycji leżenia na plecach, być może Wy też tak macie, z automatu stopy powinny być ustawione, zobaczcie, dość symetrycznie, delikatnie na boki. To powinna być pozycja taka, wiecie, naturalna. Ale sporo osób jest takich, że z automatu bach, noga im ucieka do boku i wtedy wiemy, że w nodze prawej mamy nadmierne napięcie w rotatorach zewnętrznych, tak? Są takie mięśnie gruszkowate, tam czworoboczny uda, bliźniaczy górny, dolny, zasłaniacz wewnętrzny, takie mądre anatomiczne nazwy. Więc wiemy, że jest po prostu nadmierne napięcie mięśni, które rotują nogę na zewnątrz. Więc to jest informacja, że kurde, fajnie byłoby coś z tym zrobić, fajnie było pracować sobie nad tą ruchomością.
Dużo osób też leży i ma na przykład nogi ustawione obie w ten sposób. Od razu widzimy, że jest duże napięcie mięśni obustronne, tak? Rotatorów zewnętrznych. Dużo osób, którzy chodzą, tak? Zamiast stawiać nogi delikatnie ustawione na zewnątrz, to jest prawidłowe ustawienie stóp, to właśnie chodzą w ten sposób, tak? Obciążając jednocześnie stronę przyśrodkową stopy. Niestety niesie to ze sobą duże komplikacje pod kątem większej kompresji kolan po stronie środkowej, uszkodzeń łąkotek. Myślę, że część osób to może nawet znać i jest to jakby problem, który mają. Więc naprawdę prawidłowa praca biodra to jest kluczowa sprawa. I teraz sprawdźmy sobie, jak to wygląda u Was. Kładziecie się na plecy, sprawdzamy sobie na początku nogę prawą, zgięta noga pod kątem 90 stopni, czyli w ten sposób. I ja sprawdzam sobie tak, ile mam ruchu rotacji zewnętrznej w tym momencie. Ruchu rotacji zewnętrznej powinno być około 45 stopni. Tutaj widzimy, że troszeczkę mi brakuje. Starajcie się mieć stopę w miarę luźną i wykonać ten ruch tylko z biodra. Następnie wykonuję ruch rotacji wewnętrznej. Ruch rotacji wewnętrznej też powinien być podobny, około 40-45 stopni. Widzimy, że tutaj jest ograniczenie. Powinienem troszeczkę popracować nad tym ruchem. Biodro lewe wykonuję tak, znowu test na rotację zewnętrzną. Widzę, że jest dalej nieźle, około 400 stopni prawdopodobnie. I wykonuję ruch rotacji wewnętrznej. I tutaj jest najgorzej z obu kończyn dolnych. I tutaj muszę popracować nad ruchem rotacji wewnętrznej. Jeżeli tego ruchu jest bardzo mało, to prawdopodobnie wypadałoby coś z tym zrobić, bo to może oznaczać już sporo patologię w stawie. Być może troszeczkę zaniedbaliście swój staw biodrowy i wasza głowa już nie jest okrągła. Jakby struktura stawu jest mocno zaburzona. Inny test, który warto zrobić, jest testem, który badamy w pozycji leżenia na brzuchu, czyli kładę się na brzuchu i bardzo podobna sytuacja. Tylko tak, mogę sprawdzić sobie jakby od razu obustronne badanie. Zginam nogi i puszczam kolana wolno. Pach. I się okazuje, że w tym momencie moje podudzia powinny tworzyć kąt prosty. Powinno być około 405 stopni rotacji wewnętrznej po jednej stronie i po drugiej stronie. Tak? To jest ruch rotacji wewnętrznej. Jeśli chodzi o badanie ruchu rotacji zewnętrznej, czy widzimy tutaj jakąś asymetrię u mnie? Prawdopodobnie tak. Nie wiem, czy dobrze czuję, ale wydaje mi się, że jest gorzej po stronie lewej. Krzysiek, jak to oceniasz? Po stronie prawej, czyli moje odczucia się nie do końca zgadzają. Mi się wydawało, że strona lewa, no niestety to czasami nas zawodzi. Czyli gorzej po stronie prawej, tak?
Znacząco gorzej.
Znacząco gorzej. Dobra. Opuszczam i sprawdzam sobie ruch rotacji zewnętrznej.
Powinno być znowu około 450 stopni. Jednocześnie nie powinna mi, wiecie, specjalnie miednica uciekać do góry. O. Tutaj tak samo. Czyli podsumowując, rzeczywiście mógłbym poprawić u siebie ruchomość rotacji zewnętrznej i wewnętrznej, a przede wszystkim ruchomość rotacji wewnętrznej w nodze. I właśnie, to jest ciekawe, różnej, każdej tak naprawdę, dlatego że w każdym ustawieniu i w pozycji leżenia na plecach, i w pozycji leżenia na brzuchu ta rotacja wyglądała inaczej, dlatego że obciążamy wtedy trochę inną część stawu biodrowego. Więc tak naprawdę powinien popracować sobie nad jedną rotacją w jednej nodze, nad obiema rotacjami w jednej nodze i obiema rotacjami w drugiej nodze. I właśnie teraz to sobie zrobimy, dlatego że będziemy dość symetrycznie pracować nad rotacją i zewnętrzną, i wewnętrzną, i nodze prawej, i lewej. I to spowoduje, że prawdopodobnie jak będę sobie ten trening powtarzał, to sobie zbalansuję tą rotację i będzie ona zarówno dobra w jednej i w drugiej nodze, więc nie ma na co czekać, lecimy z tematem. Co ciekawe, stwierdzono w ogóle i zbadano, że w krajach, gdzie siedzenie na podłodze jest popularne pod kątem picia herbaty, jedzenia posiłku, spędzenia czasu w ogóle z znajomymi, występuje znacznie mniej problemów ze stawem biodrowym. Stąd oprócz ćwiczeń być może czasami po prostu warto byłoby usiąść sobie na podłodze, pobawić się z dzieciakami, być może, nie wiem, posiedzieć sobie przy komputerze nawet w takiej pozycji, a to też poprawia Wam rotację. I co ciekawe, jak poprawicie sobie rotację zewnętrzną, to często poprawią się w ogóle dwie rotacje, dlatego że stworzycie pewien luz torebkowy w stawie biodrowym, więc poprawa, praca nad rotacją zewnętrzną będzie poprawiała rotację zewnętrzną i w efekcie poprawia się trochę rotacja wewnętrzna. Popracujecie nad rotacją wewnętrzną, poprawia się zewnętrzna, takie będą właśnie bonusy. Stąd siedzenie na podłodze często właśnie będzie bardzo fajnym ćwiczeniem, które może Wam to poprawiać. Natomiast jest takie jedno ćwiczenie, które będzie Wam poprawiało jednocześnie ruch rotacji wewnętrznej w jednej nodze i zewnętrznej w drugiej nodze. Siadamy sobie wygodnie, tworząc kąty proste. Pierwszy kąt prosty jest pomiędzy podudziem a Waszym udem. Drugi kąt prosty jest między udem a udem. Trzeci kąt prosty jest między udem a podudziem. I w tym momencie pogłębiam sobie ruch rotacji zewnętrznej w nodze lewej i ruch rotacji wewnętrznej w nodze prawej. I teraz co ja robię? Bawię się trochę. Mogę przykleić sobie klatkę piersiową, pogłębiać jednocześnie ruch rotacji wewnętrznej w nodze lewej. Trochę sobie rozciągam rotatory w nodze lewej, pośladkowy mięsień, pośladkowy średni, pośladkowy wielki. Mogę położyć się, poddychać, porozluźniać się, dać się tkankom rozluźnić, wrócić i spróbować się zrotować na przykład do nogi prawej, przez co pogłębiam ruch rotacji wewnętrznej w nodze prawej. Oczywiście tutaj się nie położę. Nie wiem, czy w ogóle jest to możliwe.
Jednocześnie czuję, że mi się trochę plecki rozciągają, mięśnie brzucha, więc bardzo fajne takie ogólne ćwiczenie. Można trochę się tutaj porotować. Następnie zmieniam nogi, przekładam, wykonuję w tym momencie znowu tak, kąt prosty, kąt prosty, kąt prosty. Ta pozycja jest trochę dla mnie trudniejsza, prawdopodobnie dlatego, że mam gorszą rotację wewnętrzną w nodze lewej, co widzieliście zresztą. I jest to dla mnie jakoś niespecjalnie komfortowe, tym bardziej w tej pozycji powinienem troszeczkę więcej czasu spędzać. I znowu przyklejam swoją klatkę piersiową do nogi prawej. Rozluźniam się, chilluję, pozwolę, żeby mój tułów opadł. Niech to trwa. Poróbcie sobie minutkę, przynajmniej jedną stronę. Możecie oprzeć się na przedramionach, poślady ciągną, jest fajnie. A następnie powrót. Rotuję się do nogi lewej. Jak widzicie, to jest najtrudniejszy etap dla mnie. Ta noga lewa, rotacja wewnętrzna, trochę mi to utrudnia. Mogę się wspomóc trochę ręką. Jeżeli nie dajecie rady utrzymać takiej pozycji, nieważne. Przytrzymajcie się ręką, posiedźcie chwilę, zobaczycie, że fajnie aktywuje się w ogóle tułów, mięsień czworoboczny idzie po stronie lewej, dużo dobroci jest w tej pozycji. Następnie przekręcamy się i znowu tak, noga lewa. Mogę zrotować jeszcze w lewo, w prawo i zmiana. I słuchajcie, jakbyście robili tylko to jedno ćwiczenie, które ja zamierzam w ogóle teraz też częściej robić, na swoje bioderka, to już jest dużo. Poróbcie sobie 5 powtórzeń na jedną nogę, minutkę, dajcie, niech się ten mięsień rozluźni. Porotujcie się chwilę, popracujcie sobie nad rotacją zewnętrzną jednej nogi, wewnętrzną drugiej, zmiana i to już by byłoby niezłe. Jakbyśmy codziennie to robili, naprawdę efekt był fajny. Bardzo często, jak macie słaby przysiad i coś Was ogranicza, bardzo często są to biodra. I zobaczcie sobie, czy poprawa pracy bioderek, ich ruchomości, ich elastyczności nie poprawi Wam na przykład takich skomplikowanych ćwiczeń jak przysiad z ciężkim na przykład przyrządem i tak dalej, z jakimś większym obciążeniem. Bardzo często tak się zdarza. Kolejne ćwiczenie będzie nakierowane na to, żeby poprawić ruch rotacji zewnętrznej w biodrze i będzie to fajna sprawa, dlatego że Wy już o tym wiecie. Często jak poprawicie ruch rotacji zewnętrznej, poprawi się też jego ruch przeciwny. Więc jak to wygląda? Myślę, że ćwiczenie możecie znać, dlatego że często widzimy, jak ludzie wykonują jakiś tam stretching, rozciągają się, bo oprócz tego, że ja będę tutaj rozciągał bioderko swoje prawe, to mogę fajnie poprawić sobie elastyczność przedniej części uda nogi przeciwnej. To też ma swoje plusy. I teraz tak, przykładam sobie. Pozycja wygląda tak, że jest ręka, ręka, noga. I teraz w tej nodze będę wykonywał Rotację zewnętrzną w biodrze. Jak widzicie, moje kolano idzie na zewnątrz. Utrzymuję tą pozycję. Mogę delikatnie próbować obniżyć się. Będzie fajne ciągnięcie po stronie przyśrodkowej uda. Być może poczuję pośladek jeszcze. Jak dacie radę zejść nisko, no to super. I mogę sobie powoli to tak pogłębiać. Czy to przez ruch opuszczania tułowia, tak? Czy to przez ruch odwodzenia nogi do boku. Tak to będzie wyglądało i po prostu bawimy się trochę, tak? Pobądźcie w tej pozycji około 2-3 minut. Jednocześnie opuszczając kilka razy tułów. Odwodząc nogę do boku, rotując ją na zewnątrz. A następnie zmieńmy nogę. Ok. Przyklejamy i tak samo do zewnątrz. Opuśćmy tułów. No i tutaj też czuję większe ograniczenie, w nodze lewej właśnie. Także jesteśmy po dwóch fajnych ćwiczeniach, szczególnie to pierwsze, które pogłębia jednocześnie rotację zewnętrzną i wewnętrzną. Pracujcie nad tym, zobaczcie sobie na początku, ile tej rotacji macie i bardzo mocno polecam to osobom, które mają rzeczywiście duże ograniczenie. Ta rotacja jest nam potrzebna bezwzględnie. Warto z tym pracować, dlatego że głupio byłoby obudzić się z ręką w nocniku i później po prostu jakby poddawać się operacji. Jest to bez sensu. Jeżeli jesteście w stanie coś wypracować, to po prostu róbcie to. To jest po prostu tańsza wersja, lepsza, fajniejsza, przyjemniejsza i możecie dużo zyskać tylko dlatego, że poprawicie rotację w biodrze. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wygląda wasza sytuacja, czy ewentualnie taki trening, takie ćwiczenia poprawiają Wam funkcjonowanie na co dzień, poprawiają Wam możliwości ruchowe Waszych bioderek i jak się potem czujecie. Mega fajne ćwiczenie, krótko, codziennie i dajcie znać po kilku dniach. Niestety, jeśli chodzi o biodra, to często na te ograniczenie ruchomości no trochę pracujemy. Miesiące, tygodnie, lata, więc sama poprawa rotacji też może Wam trochę zająć, ale myślę, jak będziecie robić to już tydzień, codziennie, przez kilka minut, to już jakiś fajny efekt może być. I chodźcie dużo, dlatego że sam ruch, sam chód cały czas Wam tą rotację będzie poprawiał. Więc to jest mega ważne. Profilaktyka. Tego się trzymajmy. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale, gdzie będziemy poruszać kolejne możliwości autoterapii na innych częściach ciała. Trzymajcie się.